Po dwóch meczach wielkiego finału Ford Germaz Ekstraklasy rozegranych w Polkowicach koszykarki C C C prowadzą dwa do zera i do tego, by po raz pierwszy w historii klubu cieszyć się z tytułu, brakuje im dwóch zwycięstw. Pierwszy rozegrany w sobotę mecz był pełen emocji, zwrotów akcji i niesamowitej walki. Na trybunach hali w Polkowicach zobaczyliśmy między innymi jednego z najbogatszych Polaków, Zygmunta Solorza-Żaka, który oglądał widowisko w towarzystwie Dariusza Miłka, sponsora naszej drużyny. Początek otwierającego rywalizację pojedynku należał zdecydowanie do gospodyń, choć to Erin Phillips zdobyła pierwsze punkty. Odpowiedziała jednak szybko akcją dwa plus jeden Magdalena Leciejewska i było trzy do dwóch dla C C C. Po niespełna czterech minutach Polkowiczanki prowadziły siedem do trzech, a po pięciu było dziewięć do czterech. Ostatecznie C C C wygrało pierwszą kwartę dwadzieścia sześć do piętnastu. Kwartę numer dwa rozpoczęła celnym rzutem spod kosza Tina Charles, a po chwili ta sama zawodniczka po raz kolejny dopisała do dorobku swojej drużyny dwa oczka. Amerykańska środkowa wraz z Australijką Erin Phillips, aktualną mistrzynią W N B A, nadawały ton poczynaniom Wisły. Wśród gospodyń dobre wrażenie robiła obok Leciejewskiej także Valeria Musina, która równo z syreną kończącą pierwszą połowę dobiła trzypunktowy rzut Agnieszki Majewskiej i sprawiła, że to gospodynie schodziły na przerwę do szatni przy pięciopunktowym prowadzeniu trzydzieści pięć do trzydziestu. W ostatniej odsłonie sobotniej potyczki pierwsze sześć punktów dla C C C zdobyła Musina, która tchnęła w swój zespół ducha walki. dziewięć sekund przed końcem C C C prowadziło jednym punktem siedemdziesiąt do sześćdziesięciu dziewięciu, a Wisła miała piłkę z boku. Paulina Pawlak nie potrafiła wprowadzić jej do gry w ciągu pięciu sekund i sędzia odgwizdał błąd, a piłka trafiła do Polkowiczanek. Pawlak sfaulowała Snell, a ta trafiła jeden z dwóch rzutów osobistych i Polkowiczanki prowadziły siedemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu dziewięciu. Krakowianki miały do końca meczu niespełna sześć sekund. Rozpaczliwy rzut Charles nie trafił do kosza, a dobijana przez Kristinę Ołwinę piłka trafiła w spodnią część tablicy i koszykarki z Polkowic mogły się cieszyć z pierwszego zwycięstwa.
Cieszę się, że wygraliśmy to spotkanie, było bardzo trudne dla nas, myśmy bardzo dobry początek meczu, ale tak jak mówię, nigdy nie chcę tego, tej, tej serii oceniać. Jedno to się bardzo cieszę, że kolejny raz w tym sezonie wyciągnęliśmy mecz w końcówce i to jest bardzo ważne dla mnie, że mimo trudnej sytuacji dograliśmy do końca, wyciągnęliśmy ten mecz na nasze zwycięstwo jako pierwsze. Gratuluję dziewczynom zaangażowania, walki, ale to dopiero początek. Także takie są play-offy.
To był bardzo trudny mecz dla nas dzisiaj. No i najważniejsze, że w końcówce my wygrali. To jest najważniejsze, jak, skoń, jak skończyli.
Powodów do radości nie miał w sobotę szkoleniowiec Wisły Can-Pack Artur Golański.
Zawaliliśmy totalnie końcówkę, która była po naszej, piłka była w naszych rękach i nie wiem, czy było pięć sekund, czy nie, to dopiero sprawdzimy na, na D V D.
A, i to był nasz, to był błąd, który po prostu pognębił nas w dzisiejszym meczu. Ale myślę, że to jest tylko jeden mecz. Żeby zdobyć Mistrzostwo Polski, trzeba grać, trzeba wygrać cztery. Czyli Polkowice muszą jeszcze wygrać trzy, my cztery, więc cały finał dopiero się dzisiaj zaczął.
Niedzielny mecz finałowy miał odmienny przebieg od sobotniego. Pierwszy punkt w meczu zdobyła z linii rzutów wolnych Kristina Owina, odpowiedziała Magda Leciejewska. Po trzech minutach i trzydziestu sekundach na ławkę rezerwowych powędrowała Erin Phillips, która miała na koncie cztery przewinienia. Po faulu technicznym Australijki dwa razy na linii rzutów wolnych nie pomyliła się popularna Lecia, a kilka chwil później swoje pierwsze punkty w meczu zdobyła Nneka Ogwumike i C C C prowadziło sześć do jednego. Trzy minuty przed końcem pierwszej kwarty i celnej trójce Walerii Musiny gospodynie prowadziły jedenaście do dziewięciu, a trzy minuty później tablica świetna hali w Polkowicach pokazywała siedemnaście do czternastu dla podopiecznych trenera Jacka Winnickiego. Po dwudziestu minutach polkowiczanki prowadziły trzydzieści siedem do dwudziestu dwóch i wydawało się, że w pełni kontroluje przebieg meczu. Gospodynie były lepsze w każdym elemencie koszykarskiego rzemiosła. Dopiero w dwudziestej piątej minucie meczu swoje pierwsze punkty w meczu zdobyła Tina Charles, co świadczy o tym, że została niemal wyłączona z gry. Po wprowadzeniu piłki do gry Wiślaczki nie potrafiły zdobyć kolejnych punktów, a trójką poczęstowała je Musina i znów zrobiło się dziesięć punktów różnicy. Po trzydziestu minutach C C C prowadziło pięćdziesiąt jeden do czterdziestu, a w ostatniej odsłonie polkowiczanki mocno broniły, wywierały wielką presję na krakowiankach, które kompletnie sobie nie radziły. Gdy po pięciu minutach gry w ostatniej odsłonie meczu C C C wyszło na prowadzenie sześćdziesiąt cztery do czterdziestu pięciu, stało się jasne, że to C C C wygra po raz drugi. Ostatecznie mecz zakończył się wygraną C C C siedemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu dwóch. Trener Wisły oraz zawodniczka tej drużyny Daria Mieloszyńska podkreślali, że C C C było nie tylko lepszym zespołem, ale także włożyło w mecz więcej serca.
Finałowych meczy nie powinno się przegrywać w ten sposób, jak myśmy dzisiaj przegrali. Zabrakło, nie wiem, woli walki, zaangażowania zbyt dużo. Przegraliśmy deskę, czternaście zbiórek na, na, naszej, na naszej desce dziewczyny zebrały. To, to, to są takie błędy, które to nie jest z braku umiejętności, tylko trzeba po prostu więcej walczyć, więcej chęci wykazać, bo to są finały. Więc myślę, że wszystkie dziewczyny powinny przemyśleć ten, ten mecz i na spokoju wracamy do siebie. Mamy dwa mecze u siebie i zobaczymy, co będzie dalej.
Dzisiaj a, widzieliśmy, że ten mecz będzie miał zupełnie inny charakter. A, nie będzie łatwo, tak jak e, trener powiedział, a można przegrać gdzieś tam w końcówce, um, ale nie można przegrać tak sromotnie, jak to było dzisiaj. A, dzisiaj wygrał ten zespół, który był drużyną i rzeczywiście Polkowice pokazały O wiele, jak dzisiaj, lepiej funkcjonowały jako zespół, za co jeszcze raz gratuluję. My powinniśmy wyciągnąć wnioski i, i tak jak mówię, na chwilę obecną bardzo trudno cokolwiek powiedzieć i analizować. Mamy długi tydzień przed sobą i wnioski powinny zostać wyciągnięte, aby kolejny mecz miał zupełnie inny charakter.
W zupełnie odmiennych nastrojach byli po meczu numer dwa trener C C C Jacek Winnicki oraz zawodniczka naszej drużyny Agnieszka Majewska.
Chcieliśmy prowadzić dwa zero po dwóch meczach u siebie, ale to jest dopiero dwa zero. Także jeszcze jest daleka droga do, do tego, cośmy sobie zamierzyli osiągnąć. Także spokojnie stąpamy twardo po ziemi, mamy czas, tydzień czasu na to, żeby przygotować się do dwóch spotkań w Krakowie i gratuluję dziewczynom walki. Był moment taki załamania, czy załamania, troszkę się niepotrzebnie wdało zdenerwowanie w nasze szeregi, niemniej jednak szybko to opanowaliśmy, wróciliśmy do naszego rytmu gry. My musimy myśleć o sobie, patrzeć na siebie i jedziemy powalczyć, wy-, postaramy się wygrać w Krakowie, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że to będą bardzo trudne mecze i, yy, no, będziemy nastawieni na, na walkę.
Bardziej spodziewałyśmy się większego oporu dziś, w dzisiejszym spotkaniu ze strony Wisły. E, dzisiaj słabiej zagrała Charles w pierwszych minutach. Phillips zdobyła, e, tak, złapała cztery faule. E, wczoraj zdobyła osiemnaście punktów. Dzisiaj, no, dodając do tego wyniku, na pewno byłoby groźniej. E, doszły nas dzisiaj na tam sześć punktów. Ja myślę, że to była taka lekka dekoncentracja. Ta trzecia kwarta już nieraz pokazała, że, że coś jest w niej nie tak. Nie wiem. Najważniejsze, że wyszłyśmy z tego obronną ręką.
Kluczem chyba dzisiaj była deska, bo wygrałyście ją zdecydowanie. Wczoraj w tym elemencie byłyście gorsze.
Tak, tak jak powiedziałam dzisiaj, zdecydowanie obrona, głównie zespołowa. Bardzo sobie pomagałyśmy przy obronie Charles, e, szczególnie stąd e, poszło dużo zbiórek i dużo szy-, szybkiego ataku.
To nie jest problem naszego zespołu, ale powiedz, czy ty rozumiesz decyzję trenera Golańskiego o pozostawieniu na ławce rezerwowych Phillips do końca meczu?
E, nie. Nic więcej nie powiem.
Zadowolony był też prezes C C C Krzysztof Korsak, który podkreślał, że do końca finałowej rywalizacji jeszcze daleka droga.
Chciałem, żeby było dwa zero, wiedziałem, że mecze będą bardzo ciężkie, bo to jest nieważne, czy się wygrywa jednym czy dwudziestoma punktami, bo tu wynik bezpośredniego spotkania nie ma znaczenia, liczy się, że, liczy się zwycięstwo i takie było w jednym i drugim wypadku. Mecze były, jak było widać, ogromnie trudne, ogromnie ciężkie, ale jest dwa zero dla nas, ja z tego się bardzo cieszę. Pewnie, że w ciemno bym to kupił przed tymi meczami, natomiast cieszę się, że tak jest i cieszę się, że wyjeżdżamy, jedziemy do Krakowa na kolejną edycję z takim zapasem.
Te dwa pojedynki to były też skrajnie różne mecze, bo w pierwszym meczu mieliśmy właściwie duet Phillips-Charles, który no w siedemdziesięciu procentach w sensie zdobyczy punktowej punktował dla Wisły. Natomiast dzisiaj Charles wyłączona niemalże całkowicie. trzy na piętnaście, no to w tej, u tej zawodniczki się raczej nie zdarza. Natomiast Phillips ten szalony początek i później absencja na parkiecie.
Powiem tak, ja przed pierwszym meczem powiedziałem, niech Phillips i Charles rzucą razem czterdzieści punktów, ale my rzucimy jako zespół czterdzieści jeden. Prawie się tak stało, bo wygraliśmy dwoma punktami i to jest dla nas najważniejsze. Natomiast w dzisiejszym spotkaniu powiem tak, świetna obrona, kapitalna obrona i stąd się wzięła frustracja, stąd się wzięło niezadowolenie zawodniczek, no i te niestety brzydkie faule. Wyłączenie z gry Charles, no ewidentne, rzuciła punkty dopiero pierwsze w drugiej połowie, nie wiem czy dawno się to, jak dawno się to zdarzyło.
Prowadzimy dwa zero, ale to na pewno nie jest jeszcze koniec tej serii.
To jest połowa drogi do sukcesu.
W rywalizacji do czterech wygranych Polkowiczanki prowadzą dwa do zera i do pełni szczęścia brakuje im dwóch zwycięstw. Kolejne dwa mecze zostaną rozegrane w Krakowie w niedzielę i poniedziałek.